Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam. Zadanie trzecie. Wykaż, że w trójkącie prostokątnym równoramiennym o przyprostokątnej długości a wysokość poprowadzona na przeciwprostokątną jest równa a pierwiastek z 2 przez 2. Następnie oblicz obwód trójkąta prostokątnego równoramiennego w przypadku, gdy najkrótsza wysokość jest o 5 cm krótsza od przyprostokątnej. Podaj przybliżenie wyniku z dokładnością do 1 cm. No dobrze, co wiemy? Wiemy, że mamy trójkąt prostokątny równoramienny o przyprostokątnej długości a, czyli przyprostokątne mają długość a. Wiemy, że w takim przypadku przeciwprostokątna to tak naprawdę przekątna kwadratu, czyli wyrażona jest za pomocą wzoru a pierwiastek z 2. No i teraz obliczamy pole trójkąta, korzystając z przyprostokątnych. Wiemy, że pole trójkąta to a razy h dzielone przez 2, gdzie a to podstawa, a h to wysokość. Zatem podstawę weźmy sobie tę przyprostokątną, czyli a, a wysokość tę przyprostokątną, czyli również a. Otrzymujemy a razy a dzielone przez 2, zatem pole takiego trójkąta to a kwadrat podzielić przez 2. Obliczamy pole trójkąta, korzystając z przeciwprostokątnej i wysokości h, czyli te same pole policzymy teraz z innej podstawy i innej wysokości. Zapisuję wzór na pole trójkąta a razy h dzielone przez 2, tylko tym razem podstawa to bok długości a pierwiastek z 2, a wysokość to h. Otrzymujemy a pierwiastek z 2 razy h dzielone przez 2. No i wiemy, że są to pola tych samych trójkątów, zatem przyrównuję te równania stronami. Stąd a kwadrat dzielone przez 2 jest równe a pierwiastek z 2 razy h dzielone przez 2. Widzę, że mamy tutaj dzielenie przez 2, zatem mnożę obie strony równania przez 2. W ten sposób zgubimy dwójki, czyli po lewej zostaje nam a kwadrat jest równe, a po prawej a pierwiastek z 2 razy h. Teraz gubię a pierwiastek z 2, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez a pierwiastek z 2 i zamieniam równanie stronami, czyli h jest równe a kwadrat podzielić przez a pierwiastek z 2. Wiemy, że a kwadrat to a razy a, czyli możemy a z licznika skrócić z a z mianownika, zatem w liczniku zostanie mi a, a w mianowniku pierwiastek z 2. No i teraz pozbywam się niewymierności z mianownika. Rozszerzam ten ułamek przez pierwiastek z 2, zatem otrzymujemy a razy pierwiastek z 2 to a pierwiastków z 2, a pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to pierwiastek z 4, czyli 2. No i rzeczywiście widzimy, że wysokość poprowadzona na przeciwprostokątną w tym trójkącie prostokątnym równoramiennym opisana jest wzorem a pierwiastek z 2 przez 2.
Teraz druga część zadania. Wiemy, że ta wysokość jest o 5 krótsza od przyprostokątnej, czyli zapiszę, że h jest równe a minus 5. Wiemy z poprzedniej części zadania, że jest również opisana wzorem a pierwiastek z 2 przez 2, zatem przyrównuję te równania stronami, czyli otrzymujemy a pierwiastek z 2 przez 2 jest równe a minus 5. No i takie równanie musimy rozwiązać. Najpierw gubimy sobie tę dwójkę, tu mamy dzielenie przez 2, zatem mnożę obie strony równania przez 2. Stąd po lewej zostaje nam a pierwiastek z 2, a po prawej a razy 2 to 2a, a minus 5 razy 2 to minus 10. Przerzucam minus 10 na drugą stronę równania, czyli do obu stron równania dodaję dziesiątkę. Stąd po lewej mamy a pierwiastek z 2 plus 10, a po stronie prawej zostaje nam 2a. Teraz przerzucam a pierwiastek z 2 na drugą stronę równania, czyli od obu stron równania odejmuję a pierwiastek z 2. No i zamienię sobie równanie stronami, czyli mamy 2a odjąć a pierwiastek z 2 jest równe 10. Teraz z tych dwóch wyrazów wyłączę a przed nawias. Jak z 2a wyłączymy a przed nawias, w nawiasie zostanie mi 2. Jak z minus a pierwiastek z 2 wyłączę a przed nawias, w nawiasie zostanie mi minus pierwiastek z 2. Jest równe 10. Tu mamy mnożenie, zatem zgubimy sobie cały ten nawias za pomocą dzielenia, czyli dzielę obie strony równania przez 2 minus pierwiastek z 2. Stąd po lewej zostanie mi a, a po prawej 10 podzielić przez 2 minus pierwiastek z 2. I pozbywamy się niewymierności z mianownika, czyli rozszerzam ten ułamek przez tak zwane sprzężenie. Jak tu mamy minus, ja rozszerzam przez 2 plus pierwiastek z 2. Zatem otrzymujemy 10 razy 2 to 20, 10 razy pierwiastek z 2 to 10 pierwiastków z 2, a w mianowniku mamy wzór skróconego mnożenia, czyli a kwadrat minus b kwadrat. Zatem 2 do kwadratu zapisuję, minus drugi wyraz, czyli pierwiastek z 2 do kwadratu. Wykonuję potęgowanie w mianowniku, licznik przepisujemy, 2 do kwadratu to 2 razy 2, czyli 4, minus przepisuję, pierwiastek z 2 do kwadratu to pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2, czyli pierwiastek z 4, zatem 2. Wykonuję odejmowanie, 4 minus 2 to 2. No i mogę zauważyć, że w liczniku da się z tych dwóch wyrazów wyciągnąć 2 przed nawias, zatem jak z 20 wyciągnę 2 przed nawias, w nawiasie zostanie mi 10, a jak z 10 pierwiastków z 2 wyciągnę 2 przed nawias, w nawiasie zostanie mi 5 pierwiastków z 2. Wyciągnęliśmy tę dwójkę po to, aby można je teraz było ze sobą skrócić, czyli a jest równe 10 plus 5 pierwiastków z 2. Teraz wyznaczymy długość przeciwprostokątnej. Wiemy, że przeciwprostokątna ma długość a pierwiastek z 2. Zatem a pierwiastek z 2 jest równe. W miejsce a wstawiamy 10 plus 5 pierwiastków z 2 razy pierwiastek z 2. 10 razy pierwiastek z 2 to 10 pierwiastków z 2, a 5 pierwiastków z 2 razy pierwiastek z 2 to 5 pierwiastków z 4, zatem 5 razy 2, czyli 10. No i teraz obliczamy obwód tego trójkąta, zatem będzie to przyprostokątna długości A dodać przyprostokątna długości A dodać przeciwprostokątna długości A pierwiastek z 2. Za A wstawiamy 10 plus 5 pierwiastków z 2, dodać za A znów 10 plus 5 pierwiastków z 2 i za A pierwiastek z 2 10 pierwiastków z 2 plus 10. Wykonujemy redukcję wyrazów podobnych. 10 plus 10 plus 10 to 30. 5 pierwiastków z 2 plus 5 pierwiastków z 2 to 10 pierwiastków z 2 plus 10 pierwiastków z 2 to 20 pierwiastków z 2. No i teraz ten wynik miałem podać w przybliżeniu do 1 cm. Zatem przyjmujemy za pierwiastek z 2, że jest to w przybliżeniu 1,41. Zatem nasz obwód to w przybliżeniu 30 plus 20 razy 1,41. 30 przepisuję, a tu wykonujemy mnożenie. 20 razy 1,41 to 28,2. 30 plus 28,2 to 58,2. Zatem po przybliżeniu dwójka nie zmieni ósemki, czyli jest to w przybliżeniu 58 cm.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.